Księgarnia została założona w 2013 roku, więc za chwilę będzie już lat 8. W księgarni, która nie jest zbyt obszerna, jeśli chodzi o przestrzeń, więc mamy dość szczelnie ją wypełnioną przewodnikami, literaturą podróżniczą, reportażami, nie wiem, baśniami, powieściami, prozą z różnych zakątków świata. I wszystko to jest naszym subiektywnym wyborem. Książki można kupić u nas stacjonarnie. Można też zamówić je dzwoniąc albo pisząc właśnie, nie wiem, na wiadomość facebookową, a ewentualnie na maila. I książki wysyłamy. Bierzemy udział w akcji Książka na telefon. Jesteśmy zrzeszeni w księgarniach kameralnych, w takich różnych grupach kupuję książki kameralnie. No, staramy się wszelkimi kanałami docierać do potencjalnych czytelników. Zapraszamy do odwiedzania księgarni.